Z tej strony PATROLIX, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest...
Frytek, siemanko, i ten odcinek też jest z mojej perspektywy.
Tak, tylko że u ciebie jest no kilka dni wcześniej, a u mnie jest kilka dni później. No, u mnie to jest jakiego, u mnie to jest szesnastego października chyba, u niego to jest jakiegoś tam września.
Dobra, ja... Dobra, ja załączam u siebie.
Dobra.
<laughs> Dobra, dobra, jesteśmy z Patrolixem już.
Dobra, e, widzowie od Frytka i moim, chcę, chcę was poinformować, no że je, jednocześnie odcinki nagrywamy.
No, dobra, to co, czekamy na pierwsze wezwanie. To ja wam robię cięcie i znowu mamy turbulencję.
Dobra, to robię też wam cięcie.
PATROLIX!
O, co Frytek?
Jest akcja.
Akcja, dobra! Szybko trzeba się przebrać.
No tutaj blisko e, pali się trawa przy torach.
A, dobra, no to szybko jedziemy chyba.
No tak no.
To jest pożar.
Co mamy robić?
No, a, mo, a może, a może tutaj zostajemy? Sobie jedziemy. O. Tu, dobra. O!
No tu.
Jakby czegoś to tego tu nie było.
Musimy jakoś dojechać. Całe tory palą prawie. Może nie tory, tylko że trawa jakby tu. Tam, tam się cała ta pali. PATROLIX.
Zablokowałem się.
Co?
Zablokowałem się. Zablokowałem się. W ogóle widzowie dodali nowe straże, bo ostatnio kiedy nagrywałem, to tych nowych nie było. Ale też dodali tu taką fajną funkcję kierowania, że już na przykład już fajnie się tu kieruje.
Dobra, więc ja tu gaszę. Dobra, widzimy się zaraz, bo ja tu będę gasił, a turbulencje będą jak ma na przykład teraz, jak załączam cięcia tamten.
A czemu tak masz?
Dobra, widzimy się zaraz.
Ja wie, Frytek zrobił cięcia, a u mnie cięcia nie ma. Siema. Widzowie, Frytek zrobił cięcia, u mnie cięcia nie ma. No, patrz, się nie da.
Dobra, staj tam.
Ej, Frytek, a ty wiesz, no, że ja nagrywam?
Wiem.
A, a ty teraz to nagrywasz, czy ty teraz nie nagrywasz?
Widzowie, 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 ja już tu dogaszam. Już w sumie jakby ja, ja trochę ugasiłem i mi powiedzieli, że ja już mogę,
Nie!
że ja mogę już się wrócić, a, a tak nie do końca.
Dobrze. Dobra, już, już tutaj to ja już do, do, dogasiłem. Już tu nie ma nic.
Dobra, a ja teraz jadę na kolejną akcję do bloków gdzieś.
Aha, a ja do remizy.
E, podobno,
Tylko kiedy by się dało, to by zrobiłbym tak.
podobno w takim tunelu małym jakaś osoba zemdlała czy tam coś i chyba L P R będzie lądował po nią czy coś w tym stylu, więc jedziemy.
Tylko nie wiem, gdzie to jest. Tam? Tak, tam.
Widzowie, może ja trochę Frytka ściszę, bo ten sygnał tam będzie troszkę przeszkadzał. A znaczy ja go miałem cicho. Widzowie, ja go miałem cicho. E, więc nie wiem, czy go dobrze słyszeliście, ale chyba go miałem cicho. Ale nieważne.
Tam w tym tuneliku to się wydarzyło niby. Co ja dalej mam sygnał?
Dobra, widzowie, tu bum.
Nie. Dobra.
Jechałem.
Ale tu się chodzi o to, że tu się nic nie dzieje. Tunel tu miał być. L P R miał lądować. Tylko czekajcie. osiem zero siedem, tu się nic nie dzieje. A, L P R już lądował, to po to tyle straży jechało. To kto mi za... Dobra, jadę do remizy, bo ja nie wiem co.
Dobra, dobra, co tutaj? Dobra, już się tak przebiorę się w to normalne. Super, jestem normalnym Patrolixem.
Ty też, ty też PATROLIX do remizy już je, jedziesz, czy nie?
Ja już jestem w, w remizie, czekam na ciebie. Siema.
To ja, ja jadę.
Widzowie, czekajcie. Widzowie, moi od Frytka. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał i lajkować. Widzowie od Frytka, żeby to też to, żeby to też to słyszeli. I moi też.
No, e, widzowie, piszcie, czy lubicie grać w podwórko.
A nie wiem, bo mnie to Frytek w to nauczył. A gdzie ty w ogóle jesteś? Spinasz ci latam. Uuu, o, widzę cię, wjeżdżaj! Siekierą ci tu machą.
Dobra.
Tylko w ścianę nie przywal. Chyba coś o tym mówiłem.
E,
Dobra.
dobra. Nie, czekaj, nie mogę.
Nie wiem, ja się idę się chyba tutaj się położyć.
Kolejna akcja patroli.
Już!
Siadaj do mnie do straży, bo to jest taka mała jakby akcja. Nawet sygnałów do tego nie załączamy.
Czekaj, muszę się przebrać.
<clears throat> Patroli. Isik.
Jadą. Dobra, jedziemy. Co? Gdzie jestem? Ja jestem, ja jestem, nie, mnie nie ma. <clears throat> Mnie nie ma. Dobra, jestem, jedziemy.
Dobra. I, i do T odpalam i tak jadę po prostu.
Dobra, jedź. Jedziemy, a my w tym czasie... Co robimy?
Już przed chwilą musiał L P R tu znowu wracać, tam już inne straże były.
Nie wiem.
L P R musiał wracać, ale zapomnieli czegoś zrobić i my teraz po to jedziemy, bo kogoś szerszeń ugryzł.
Właśnie ja przed chwilą Frytka podgłośniłem.
Ugryzł kogoś szerszeń i musiał tu tam L P R lądować, ale nas akurat nie wezwali, bo my na tych torach byli i tam ten, to my tu teraz te szerszenie musimy przyjechać stegować.
Ej, ej, bo tutaj coś takiego złotego.
E, dobra.
Co to? A.
Nie, no tamte szerszenie pod dachem są, to ja biorę, ja biorę takie coś do szerszeni, spray.
Safe tutaj jest. A, a tutaj jest safe, bo ja nie wiem, wiem, znaczy coś tu, tutaj to się nie stało.
Czekaj, bo one się od środka też tegowały.
Do sejfu weszłem.
One od środka się tu jeszcze wtegowały.
Czy coś tutaj się stało? Dzień dobry.
Nie.
Coś tu się stało? Bo ja tu słyszałem, że tu coś to szerszenie. A to tam, to przecież w ogóle te. Dobrze.
Ogarnąłem.
Co tutaj jest? Dobra, banku. Tak, to, to sobie tutaj nic nie ma.
Wsiadaj do, wsiadaj do straży lepiej.
Dobra, już. Biegnę do ciebie. Biegnę do ciebie. Tylko żeby to było realnie.
I...
Siema. Idziemy. A właśnie na Backroomsy to są chyba gdzieś w tym budynku. Nie wiem, dobra, nieważne. Widzowie, od Frytka, jak nie wiecie, to ja ostatnio wpadłem do Backroomsów na cięciu. <laughs> I to było nie za fajne. No. Eee, Fryteka, zrobisz cięcie?
Um, czemu?
A bo muszę coś ci powiedzieć.
Widzę swoim...
Tak.
Dobra. Czekaj, to tam ino podjadę do remizy i będziemy musieli chyba pojechać zatankować. PATROLIX swoją strażą i ja swoją.
Dobra.
Dobra, to tutaj ten i ja wam robię cięcie. Widzimy się zaraz. I znowu te turbulencje.
Ja wam też, też, też zrobię cięcie.
Dobra.
Widzowie, bo w ostatnim odcinku to był ten ślub u nich. I właśnie, i właśnie, i właśnie my się mieliśmy się widzieć od tego samego momentu, ale zapomnieliśmy włączyć nagrywki.
PATROLIX, bierz to. PATROLIX, bierz, bierz swoją straż. Bierz swoją straż. Bierz swoją straż.
A, dobra.
Zatankować już jadę. Ja już jadę.
Dobra. Ja jadę z tobą. Tylko sygnały trzeba.
Jedziesz swoją straż.
Tylko sygnały.
Po co sygnały?
Żeby zatankować. Kurde, mogłeś mnie nie ostrzec.
Jezu! Trzeba się zatrzymać.
Nie hamulce w tych, w tych nowych tych nie, nie działają.
To musisz ją tu u mechanika zostawić takiego. Albo nie, tam pojedziemy do innego mechanika swoją strażą.
Nie no, dobrze. A tu jest stacja, dobra. Czekaj, za, zaraz tam. Dobra, mam no nadzieję, no, no, że nikt się no nie skapnie.
Ja mam wlew po drugiej.
Będę miał też lepiej do wyjazdu.
Ja mam wlew po drugiej stronie.
Nie wiem, gdzie mam, kurde, wlew. Nie no, kurde, nie. Nie, nie, nie!
PATROLIX! Mi jeszcze ani razu e, tutaj nie, nie uciekła.
Ej, ale wraca! Nie, dobra, <laughs> nieważne widzowie, ale w ogóle ta gra jest tak źle zrobiona.
Nie, tylko dla ciebie.
A tylko dla mnie jest źle zrobiona.
A dla... Co?
Tylko ta, ta gra jest dla mnie źle zrobiona. Dla Frytka też.
Ale PATROLIX, ten klub z ostatniego odcinka, to my go zrobimy e, jakby od tamtego momentu, nie, od nowa.
Okej, ale, ale to będzie już drugi ślub chyba od innych, bo...
Ale PATROLIX e, teraz na, e, tam na, gdzie się uczy jeździć, tam teraz e, zrobili ten pokaz motorów i my, ja jadę tam dopilnować.
Dobra, no zaraz może przyjadę, ale nie... Ale to... A gdzie to się wlewa? Czy, czy to nie jest tak dopracowane jak Brookhaven?
Nie wiem, o, ja sobie wymyśliłem, że tam po jednej stronie i tyle.
Aha. A więc Brookhaven w jakim stopniu lepsze? Zgadza się z tym?
E,
Ej, Frytek, a to jest w jakim miejscu tam, no tam, gdzie się uczy jeździć? Gdzie to jest?
tam, gdzie się uczy jeździć.
Czyli jak to się nazywa?
Tam, gdzie się uczy jeździć.
Ty nic nie rozumiesz. Dobra, chyba tu!
Dobra, i tu
Tak, dziewięć szkol.
tu się zaraz zaczyna... Y, co?
Dobrze, no to ja tam idealnie przyjadę, moim zdaniem. A, a bo to jest to, a bo to jest niedaleko.
No dobra.
Już tutaj.
Psychiatry.
Ej, ale czemu ty... A dobra, aha, ty jesteś tam dalej. Dobra, ja już jestem. Pip, pip.
Ale nie wierzę tam!
Co?
Bo tu jest ten pokaz, zaraz się zaczyna.
No dobrze, więc muszą być straże. Nie, ta gra znowu jest do mnie niemiła.
Dobra. Już. Tu zaczyna się.
Aha, tylko co tutaj ma? Dobra. Dobra, to ja tam idę do środka.
Dobra, patrzę. Ha, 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 ha,
Gdzie ty jesteś? Bunga, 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 bunga. Ty kurde jesteś tu.
PATROLIX, ten ślub jest za pół godziny.
A to od innych?
Dobra, zaraz.
A to już od innych, czy jak?
No od innych, ale też od strażaka. Bo dlaczego my tam mamy być?
Dobra, więc znowu jedziemy no do dwójki, tak?
Tak, ale czekaj, ja...
Dobra.
Halo dziewięć zero siedem, przyślij tu inny, inną straż, bo my musimy jechać.
Dobra.
Kurde, nie wiadomo. Kurde.
Chodź jeszcze do naszej remizy. A ty co tam robisz? Ty się jeździć uczysz.
<laughs> Jak się jeździć, widzowie, uczy.
To jakby się to ci przydało.
<laughs> No to byłoby, to jest fajnie, jak ja tu wszystkich ludzi potrącam. Dobra, to ja już, ja, dobra, to już jadę do, no do dwójki, wiesz?
Dobra, jadę z tobą.
To ja jadę ty, tymi, tymi no, piaszczy, tymi no, nie takimi asfaltami, bo jest szybciej. Takimi najlepszymi.
Nie wiem, no ja młodą parę biorę.
Okej, tylko, tylko że jakby, by, wiesz. O, ja już tutaj jest, jestem w dwójce, no bo ja jechałem nie asfaltem, a tylko, wiesz, po prostu tym drugim. Bo tam jest szybciej.
No ja też jadę tu tymi, tymi drogami.
A. Ja, ja już prosto na prosto już tu jestem.
Ja zawsze mam.
Ja pojechałem na prosto.
Ja, no ja tam jadę w tej chwili. Się ciemno zrobiło, jaka ta droga. Aaa!
Idealnie dwie te, idealnie dwie.
A garaże.
No. Bunga, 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 bung. A ty wiesz, kiedy się dasz no, w, no, w tej straży z, pie z pierwszej osoby, to tam nic nie widzisz, tylko całe czarne. Więc Brookhaven w jakimś stopniu lepsze.
Dobra. Czekaj, młoda para wsiadła. Dobra, młoda para.
Ja kurde jestem, nie no strasznie kurde zaś ucieka, no.
Młoda para już wsiadła, jadę z nią, na sygnałach mi kazali.
Ej, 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 a czekaj Frytek, no bo ja też tam wsiądę. Dobra, to już jestem, ale czekaj. Dobra, strasznie.
Czekaj, ja już jadę.
Ale czekaj, a można mnie czekać, czy nie? No stój, bo już biegnę.
No nie mogę!
Możesz chyba się zatrzymać, kurde, baranie drogowy.
No jadę kurde z młodą parą.
No to kurde, no a możesz na mnie poczekać? O, tu jest jakiś kościół, ale to nie ten, no. No ja ciebie gonię pieszo, kurde, no zatrzymaj się!
Ja jadę. No to weź swoją straż.
Ale ja już jestem za daleko.
A, no ja jestem już prawie pod kościołem.
No ja ciebie widzę! Ja ciebie widzę, więc możesz na mnie chyba zaczekać, baranie.
Weź, weź swoją straż i tyle.
Ale już jestem za daleko, baranie.
Dobra, ja już jestem prawie tu, ja muszę z nimi jechać.
No to, to się po mnie wróć, baranie.
Trochę, trochę się nam muszę spóźnić. A gdzie ty chcesz wsiąść, jak ja tu i jedzie yy, młoda para?
Widzowie, widzowie, bo chyba Frytek tego nie przemyślał. E, pe, pewnej rzeczy. Widzowie, na akurat, że on musi drogami jeździć, bo górki to nie są dla niego, a dla mnie. E,
Nie wiem.
Ale to ja tam widziałem jakieś światełko, chyba twoje. Hmm. A możesz na mnie czekać, czy nie?
Dobra, wysiadam moją parę.
Wróćcie po mnie, depinu.
Ja już jestem dawno w kościele.
Wróćcie po mnie.
Ja już jestem w kościele, młoda para już wysiadła.
Ej, a ja już też jestem w, no, w kościele i co? Wróćcie po mnie, bo ja jestem kilometr od kościela. Od kościela, od kościoła.
O, PATROLIX, za, ja na trening za niedługo jadę.
O, taki z ciebie kujonek na trening jedzie, o.
Niech... Kujon to jest PATROLIX, bo on lubi szkołę.
Co? Co? Kto to powiedział?
No ty, a ty cały czas mówisz tak, że lubisz szkołę.
Nie. Bo ty jesteś kujonem, ja nie.
Bo, a kto mówi, że lubi szkołę, że ten... Ja szkoły nienawidzę.
No i?
No bo szkoła jest głupia.
Przestań tak mówić, baranie. Ty kujonie jeden.
Dobrze, my zaraz pójdziemy.
Wróćcie po mnie! Wróćcie! Wróć, baranie!
Ostatnio spadł nasz strażak z rury i pójdziemy mu dzisiaj złożyć kwiaty.
Nie, nie, nie! Tam nie, tutaj nie wolno mówić.
PATROLIX, czekamy, aż się msza skończy i idziemy złożyć kwiaty. Widzimy się zaraz.
Dobra. Dobra, widzowie, to się widzimy za sekundę.
Już jest po niej.
Widzowie, już się u nas msza skończyła. I co?
No nie wiem, idziemy te, ja idę kwiaty złożyć strażakowi naszemu.
Może ze mną, czy nie?
Ej, tam moja para siedzi.
Ale czekaj, no kurde, a czy ja mogę wejść?
Nie.
Jestem baranie, ty baranie, ty baranie, ty baranie.
I w dwójce zostawiłeś swoją straż, tak?
No wiem. I co?
Tak?
Tak?
Dobra. Tamten... Mieli mu sygnały załączyć na... No.
Tak się nie robi na cmentarzu, baranie! Tu, tutaj trzeba być cicho! A ty jeszcze coś wymyślasz, nie? Jak on tam idzie, no jakby w, w sądzie, no na przesłuchanie, to jeszcze w, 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 w cmentarzu hałas robi.
Dobrze, złożyłem mu kwiaty, jadymy. Kiedy?
Nie wiem, czemu na młodą parę usiadłeś? <laughs> Jak ty skaczesz, nie możesz usiąść, o.
Musimy ich do restauracji zawieźć.
Co?
Musimy ich do restauracji jakiejś zawieźć. Tylko mapę sobie muszę załączyć.
Ja też.
A może do Jeweli Store?
Jaki ja to... O, tak, dawaj. Nie no, do restaurant.
Nie no.
Restaurant.
Do banku, do klubu, do restauracji.
Nie, do restaurant. Restaurant.
Dobra, na sygnałach, na sygnałach.
Nie? A dobra, ale dobra.
Albo do baru.
Nie, no do, no do restaurant. A restaurant to jest tu, nie widzisz? No gdzie ty omijasz restaurację? To jest restauracja.
Ale to jest przecież... Co? To jest...
Nawigacja, restaurant.
Moim zdaniem to jest salon Poloneza.
<laughs> Kurde, to jest restaurant. Zobacz. To nie jest restauracja. Moim zdaniem nie jest.
Salon Poloneza. No to jest salon Poloneza!
Ej, a, ej, a tutaj no nic nie ma w środku tego. Tutaj nic nie ma.
Eee, może mi źle...
To gdzie jest ta restauracja, kurde? Restaurant.
No ale tu się ja... To, to nie jest restauracja.
Tu jest, tu jest restauracja, o w tym miejscu.
Nie, to, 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 to nie. My ich do, do baru zawieziemy. Albo do Maka.
Ej, ej, nie! No, do, do McDonald's.
Nie no.
Nie, McDonald's to nie jest takie.
No. Dobra, to to...
Do McDonalda nie, no tu nie ma nic.
Nie wiem, dobra. Oni tu wysiadają.
Do Maka jedynie, no, no nam zostaje, do Maka.
Oni tu wysiadają, młoda para gdzieś idzie, a my jesteśmy bez, a my mamy wezwanie, na imporcie jest awaria samolotu i będzie awaryjne lądowanie.
Do Maka. Okej, a potem mnie zabierzesz no do dwójki po stach, po tą tra- straż.
No ale po... Jo, die, te, te, ju, fu, fu. E, dobra, my jedziemy widzowie szybko do, do awarii samolotu, a potem chyba nawet odcinek kończymy, bo ja muszę na trening piłki nożnej jechać. Lecimy na imporcie.
O, ale no to szkoda, obiecałeś mi jeszcze, że odcinki nagrasz. Taki z ciebie kujonek, musisz jechać do jakieś dodatkowe zajęcia, o.
Ja już No PATROLIX chodzi na jakieś logopedia.
Co? Co się śpiesza?
Korek...
Jaką logopedię? Ja nie chodzę na logopedię.
Na korekcyjne chodzi.
Ale ja nie chodzę na logopedię, baranie.
Chodzi jeszcze... Chodzi... A, to nie wiem. A chodzi jeszcze na...
Ha, ha, i widzisz, i widzisz. Po co się udzielasz, jak nie wiem?
I chodzi na dodatkowe angielskie.
Po co się udzielasz, jak nie wiesz?
PATROLIX chodzi na dodatkowy angielski, a ja chodzę na piłkę nożną tylko.
Ale patrz, piłka nożna ci niczego nie nauczy. Angielski, kiedy ty wyjedziesz za, za granicę, no to co? Widzowie, piszcie w komentarzach. E, no bo piłka, no, no to was nic nie nauczy. Angielski to już tak, kiedy wyjedziecie z, za granicę, to to już co, co innego.
No tak, ale ja umiem angielski lepiej od ciebie.
Co? Co? Tyle umiesz lepiej ode mnie!
Bo ja się od dwóch...
Czy...
Ja mam wujka w Anglii i się uczę od niego już chyba z, z parę lat już się uczę.
Zamiast sobie grać na kompku.
Dobra, tu tak.
Mm. Dobra.
Mm.
Tutaj jesteśmy. PATROLIX jest militarnym w ogóle. Policjantem teraz jest.
Uuu.
Dobra, czekaj. Mamy tam podjechać. Awaryjne lądowanie.
To mamy podjechać. Uuu.
Dobra, tu jest do startowania.
Uuu.
Tu jest pas startowy, a tam jest do lądowania pas jakby.
Aha.
Niech ląduje!
Niech ląduje baran.
Dobra, wylądował!
Gdzie? Gdzie?
Gasimy! Wyłaź, gaź już!
Ale jak nie, a ja go nigdzie nie widzę.
No gaź!
Ja go nigdzie nie widzę.
Dobra, tam tu wylądował! Gaś go!
Aha, dobra, dobra, stój! Stój! No wychodźmy! Chyba, czekaj, bo mi coś myszka nie działa.
No wiem, o tym mówiłem.
Nie, nie, oczywiście działa, tylko ja ci chciałem straż zapobiec.
Biorę drabinę. Dobra, trzymajcie się, elo.
<laughs> Nie no coś, to nie no co. Hej, Frytek, Frytek, ty taki nie możesz być.
Trzymajcie się, elo. Pa- PATROLIX, ja już kończę.
Aha.
Trzymajcie się, elo, nara, cześć, pa.
<laughs> Widzowie. Ale Frytek, a ty wiesz, że, że tam masz straż.
Wiem, ale już skończyłem, bo
A ty, a ty wiesz, no, że teraz to tylko jest na moim nagraniu, na twoim już nie.
wiem.
No. Więc w czym problem widzisz?
Dobra, dobra, to nara PATROLIX, bo ja właśnie daję ten film na kanał i e, znaczy zaplanuję go i po i ten czekaj, prześlij film i to będzie, on się nazywał, o tak.
Jestem tro... Patrz, jak ty, ty na takim tronie, ja na takim. Mm, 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 mm. A tego już nie widzą widzowie od Frytka. Tak. Tak, zaraz na twoim kanale się pojawi pięć subskrypcji. Może trochę więcej, może trochę więcej, może trochę mniej, ale obaci tam tyle tych subskrypcji, że normalnie ci czacha ci dym.
Dobra.
No to dobra widzowie, mówię wam. Elo, cześć, nara, pa. Do następnych takich odcinków. Do następnych!